Ja tylko jeszcze jedno zdanie z własnego doświadczenia, taka ciekawa, dosyć rzadka sytuacja, która wyjątek, który potwierdza reguła, może nawet, może nie wyjątek, taka pewnego rodzaju imitacja infekcji. Zdarzyło mi się w przeciągu ostatniego roku spotkać dwa przypadki, kiedy <clears throat> miałem do czynienia z ewakuacją tworzącego się krwiaka w taki sposób, że zanim wytworzyła się buła, ciśnienie no tam hemolizującej krwi i tak dalej, i tak dalej, znalazło sobie drogę poprzez szwy podskórne i szew skórny i ewakuowało się z takim pewnym opóźnieniem, nie dając takiego typowego obrazu krwiaka. Wyglądało to bardzo infekcyjnie, no bo to, wiecie, taka quasi przetoka, wydobywa się jakaś taka lepka treść o kolorze nie do końca określonym. Na pierwszy rzut oka absolutnie układ wcześniej zainfekowany do usunięcia. Przy ujemnych posiewach, przy braku ogólnoustrojowych cech infekcji, myśmy się zdecydowali opracować brzegi rany, zrobić taką małą, ograniczoną rewizję, lepiej zaszyć skórę. No i to chwała Bogu prawie, prawie rok od tych dwóch przypadków mija i to się bardzo ładnie wygoiło i nie ma żadnych problemów. Ale mówię, to są takie wyjątki, o których być może warto pamiętać, ale to nie jest to, co się zdarza na co dzień. Jeżeli zdarza się coś problematycznego, to jest to raczej infekcja.
Nie, to teraz.
Tak, proszę Państwa, dwa wykłady pana profesora. Pierwszy o znakach zapytania związanych z rewizją układu stymulującego z powodu wczesnej dysfunkcji, po tym wykładzie krótka dyskusja i następny.
Ogłoszenia parafii. Nie.
Nie, nie, sprawdzamy sprzęt.
Dobrze, proszę Państwa, zabiegi. Zacznijmy od hasła. Przyczyną wszelkich nieszczęść w elektroterapii czy w stymulacji są elektrody. Dzisiaj się stymulatory nie psują. Dzisiaj praktycznie rzecz biorąc nie ma rekoli stymulatorowych. Nie stymulatory zabijają pacjentów, tylko elektrody. Elektrody. No i sama procedura, która jest procedurą chirurgiczną. To trzeba o tym pamiętać, że aczkolwiek w niektórych zestawieniach, przepisach wszczepiania stymulatorów są to procedury przezskórne, które można wykonywać w salach zabiegowych. Natomiast to są procedury i innych, prawda, pracowniach. Natomiast no, to jest chirurgia w najczystszej postaci. Proszę Państwa, dysfunkcja elektrody. Co to takiego jest? No jest takie pojęcie, prawda? Dysfunkcja elektrody, czyli elektroda jest zła. Ale co się za tym w praktyce kryje? Zaburzenia sensingu ze zmianami oporności, ze zmianami progu. Bez jakich objawów uszkodzenia elektrody. Objawy uszkodzenia elektrody, a w zasadzie to dla nas jest jedynym sygnałem, to jest to, co Krzysiu pokazywał, wzrost progu do nieskończoności czy trzaski.
Wysoki próg defibrylacji to też jest dysfunkcja w jakiś sposób elektrody. Ewidentna dyslokacja, ewidentna, czyli do tyłu cofnięcie się, ewidentna perforacja, która w zasadzie jest też dyslokacją, tylko do przodu, omyłkowo implantowane elektrody do lewego serca i tak zwane pętle. To są wszystko dysfunkcje elektrody. I rozpoznanie jest najważniejsze, bo to nie ma tak, że zoperujemy dysfunkcję elektrody. Można straszne rzeczy narobić, a to się w Polsce robi. Jako takie. Pacjenta przyjęto z dysfunkcji elektrody, otwarto i coś tam spieprzono i potem pacjenta skierowano. Pytanie, dlaczego otwarto? No bo była dysfunkcja elektrody. Trzeba najpierw dokładnie starać się w miarę możliwości zrobić wszystko, żeby sprecyzować, o co tu chodzi. Dlaczego ta elektroda nie działa? Dlatego, że się cofnęła, czy dlatego, że wyszła w drugą stronę, czy jest złamana, czy śrubka niedokręcona, to już jest inna sprawa. Czy nie jest nie w tej jamie i tak dalej, i tak dalej. I przede wszystkim, czy na 100% nie ma infekcji. Jak pacjent ma infekcję, to w ogóle nie wchodzi w rachubę żadne grzebanie czy w ogóle poprawianie elektrod. Prawda? No bo co? Możemy tylko usunąć układ i odczekać. Natomiast nie, jeżeli jest infekcja. I pamiętajmy, to nie jest zabieg dla wszystkich, to jest zabieg niebezpieczny, którego można nie skończyć. My zaczynamy zabieg, mamy wiedzieć, że go skończymy. Nie rozgrzebiemy i potem będziemy się zastanawiali, co z tym zrobić. Musimy mieć pewność, że po pierwsze elektrodę usuniemy i że nową założymy. A próba usuwania elektrody, rozciągnięcia, uszkodzenia osłonki, odsłonięcia spirali, no to jest dramat. To ani ją w ten sposób zostawić, ani nic, po prostu pacjenta trzeba, że tak powiem, albo karetką, albo samolotem przesyłać do ośrodka. Trochę wstydu, bo potem jest pytanie, po cholerę wyście się za to brali. Zawsze jest wykręt, że to młodszy kolega, prawda? Pytania młodszy. Tak się mówi, no, tak się mówi. Ja mówię, dobrze, a kto przy nim był? Ja byłem tylko w przychodni. No dobrze. Czyli następne rzeczy już napisałem. No zabawy. W lead dysfunction, prawda? No jak skomentować taki obraz? Kolega wziął, był bardzo ambitny, młody, nawet uznał, że on jest kiedyś, mu się wyrwało, że jest najlepszym operatorem na wschód od Wisły. Tak gdzieś tam
A kokardkę taką zrobić to nie jest tak prosto.
z dwóch elektrod starych wrośniętych, bo to są chyba synoksy, prawda, zabieg rok temu. To takie 10 elektrody wziął i stwierdził, że on też usunie. No i usunął, prawda. Tylko potem trzeba to było jeszcze potem wziąć i rozpętlić i pousuwać, prawda. Inne przyczyny ciągnięcia elektrod. To jest pacjent, który No kiedyś tam ileś lat temu była, po 5-4 latach, próba ciągnięcia, prawda, uszkodzonej elektrody. Nie poszło, no to zostawione, doszczepione na bypassie, tylko za 5 lat buchnął endokardit. Układ, to wszystko się dało pousuwać, a potem pacjent 2 tygodnie po zabiegu wziął nawrót sepsy i umarł. Nawiasem mówiąc, akurat to się związało czasowo, bo mu jakiś następny mądry, znaczy niecałe 9 dni po endokardicie szczepił nowy układ stymulujący, chociaż żeby pacjent miał, że tak powiem, żeby zaliczyć procedurę. O. Przykłady, proszę Państwa, ciągnięta elektroda, nie poszło, no to zostawiona. Nowy układ z drugiej strony w infekcji, a zostawiona elektroda. Oczywiście potem ona się, nie wiem, czy to wiecie, czy to dostatecznie dobrze widać, prawda? Elektroda, tu jest pierścień ma, tu ma końcówkę obcięta, wewnętrzna część wyjechała, spętliła się w sercu. Otwarta rura, wewnętrzna część elektrody wyjechała, otwarta rura łącząca zropiałe łoże ze światłem prawego przedsionka. No czym to się musiało skończyć? No dramatycznym IZW oczywiście. I tyle. Różne tego typu właśnie próby trakcji, delikatnej trakcji. Tak piszę nawet w mailu, że próbowaliśmy delikatnie elektrodę 5, tam 8-letnią usunąć za pomocą delikatnej trakcji, się spętliła. Na strasznie dużo tych przez te ostatnie lata, ale to mówię, szkoleń było. Szkoleń było, naszych spotkań to są akurat wszystkie 23 konferencje sekcji. Ileś naszych tych eventów było robionych, na których mówimy, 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 mówimy o powikłaniach, o usuwaniach elektrod, żeby się nie brać, żeby nie rozgrzebywać, że pacjent drugi raz otwierany, znaczy wszczepiony, grzebany, wysłany do zrobienia. Jak w krótkim czasie są 3 otwarcia, to żeby się idealnie zrobiło, to pacjent i tak zrobieje. I tak zrobieje, także mamy za sobą ileś konferencji powikłania stymulacji, ostatnie było w Rynie, co będzie dalej, nie wiem. W każdym razie do błędów, które popełniamy, a popełniamy ich na co dzień mnóstwo, mnóstwo ich popełniamy, tu jest cała lista, prawda, nie tylko na tym jednym slajdzie, prawda, należą bezsensowne grzebania przy elektrodach, których nie mamy szans załatwić do końca i porządnie. Błędem są też, powiedzmy, wysyłania pacjentów na tak zwaną bezpieczną kardiochirurgię z powodu endokarditu z starym układem stymulującym. Przypominam, że bo kardiochirurgia jest teraz prawie w prawie każdym ośrodku, prawda? Prawie, no jeszcze nie tyle mamy kardiochirurgii zupełnie hemodynamicznych, ale jeszcze trochę tam powstają coraz to nowe, gdzie chłopcy chętnie wezmą, prawda, ponieważ tych bypassów za dużo nie mają, to każdą rzecz wezmą. Gdzie usuną bardzo ładnie elektrodę, wegetację, natomiast co mają zrobić z elektrodą? Obetną tu, obetną tu, przecież to wrośnięta elektroda. No to potem mamy nawroty endokarditu i ciekawe usuwanie, prawda.
Edukacja w stymulacji, co my, jakie głupotki robimy nagminnie. Robimy, to są te nasze głupotki, prawda? To wszystko się kręci wokół elektrod. I to tylko nawiązuje, że to jest jedno z głupich rzeczy, które możemy zrobić. Chyba to ostatnie jest najważniejsze. Pamiętajmy, prawda, że to jednak chirurgia, prawda, musimy się trzymać zasad chirurgicznych i pracować w możliwie dobrych warunkach. Niekoniecznie każda pracownia, która nawet nie ma śluzy, bo jest to pracownia elektrofizjologiczna czy hemodynamiczna, jest idealnym miejscem do wszczepiania stymulatorów. Niektórzy tak uważają, bo liczy się biznes, niekoniecznie wszyscy my tak uważamy. Natomiast jeszcze jedna inna rzecz. Wszczepianie elektrod na zapas. Ona się kiedyś może przydać. Czym prostszy układ, tym lepiej działa. Oczywiście, że CRT musi mieć trzy elektrody, ale one są wszystkie trzy potrzebne. Ja mówię o tych elektrodach tak zwanych na zapas, że jak pacjent kiedyś dostanie bloku, to ta komórówka może mu się za 15 lat przydać. Ona do niczego się nie nada za 15 lat. Także nie stymulatory zabijają, czy urządzenia pacjenta zabijają elektrody. To kolejna próba radosnego ciągnięcia przy pomocy nawet rurek, tylko za cienkich, elektrody defibrylującej, prawda. To inna próba, prawda. I takie zabawy w Polsce trwają, bo jak i tu usuwają i tam, dlaczego nie u nas? Też wezmę rurę i będę ciągnął. To takie rzeczy wychodzą. O niedrożności żylnej jeszcze może parę slajdów pokażę, prawda, jeśli mi się trafią w każdym razie. Lista pułapek i rewizja elektrod, to jest to. Zmiana sensingu. Nie ma czegoś takiego, że no co, elektroda straciła sensing. Znaczy, że się łotek gdzieś przemieścił. Teraz jest prosta decyzja, do przodu czy do tyłu. Tego nie należy otwierać, bo może się okazać, że jest to zwykła przewiertka. Ani nie należy takiego pacjenta na kardiochirurgię wysyłać, prawda? Dysfunkcja elektrody to jest skierowanie z przychodni, gdzieś z gabinetu, nawet z izby przyjęć na oddział, gdzie w środku nocy dyżurny nie będzie diagnozował, stwierdza, że jest coś nie tak i kieruj płaci. Natomiast to nie jest rozpoznanie przedoperacyjne, z którym otwieramy pacjenta, musimy wiedzieć więcej, prawda? No te obcinanie elektrod na krótko to takie bzdury jeszcze krążą, prawda? To jest to chyba pokazuje usuwanie elektrody, że elektrodę można starą nawet wziąć i usunąć, prawda? To inne problemy, które też związane z elektrodami, no niekoniecznie rewizją elektrody. Dokładanie elektrod, tu pętle elektrod mamy.